Dzień dobry wieczór wszystkim. Dzisiaj e, chciałbym poruszyć dość kontrowersyjny temat, jeżeli chodzi o teologię Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich, a mianowicie skoncentrować się na osobie, postaci dość tajemniczej, mianowicie Matki w Niebie. Kim jest Matka w Niebie? Przede wszystkim chcę zacząć od tego, że w scenie stworzenia świata Bóg zwraca się do siebie w formie mnogiej. Co więcej, określany jest tam słowem Elohim. Elohim w języku hebrajskim jest formą mnogą słowa El, oznaczające po prostu Boga. W luźnym tłumaczeniu można więc rozumieć słowo Elohim jako bogowie bóstwa. Co więcej, Elohim posługuje się takimi formami czasownika, jak odnotowuje Księga Rodzaju, jak uczyńmy, zróbmy, stwórzmy. Według objawienia danego Kościołowi Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich wynika to z faktu, że, jak mówiłem też w poprzednim wideo, Ojciec Niebieski, gdy stwarzał znany nam wszechświat, zwracał się do swojego umiłowanego Syna. A zatem my, czyli ty i ja, uczyńmy, zróbmy, stwórzmy. Na przykład człowieka na nasz obraz i podobieństwo. Katolicka i prawosławna, a także typowa dla wielu kościołów protestanckich interpretacja tej formy jest taka, że zawarty w Księdze Rodzaju czasowni, zawarte w Księdze Rodzaju czasowniki uczyńmy, zróbmy, stwórzmy oraz my, Bóg, a także samo Elohim, forma mnoga słowa Bóg, jest to tak zwane pluralis majestaticus, a zatem forma typowa dla władców starożytnych, nie tylko zresztą starożytnych, którzy w ten sposób mówili o sobie. Można tutaj przytoczyć liczne przykłady z różnych imperiów, królestw, gdzie w takiej formie mówili o sobie władcy, ale nawet w niedawnej historii, chociażby w oficjalnych pismach prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej przed wojną do narodu. W Kościele Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich funkcjonuje też w obiegu pism inny pogląd na temat Elohim.
Mianowicie Elohim, kiedy mówił uczyńmy, stwórzmy, zróbmy, a także forma mnoga tego rzeczownika Bóg, świadczy o tym, iż Elohim rozmawiał tak jakby z samym sobą. Był to wewnętrzny dialog, a mianowicie czyj? Mianowicie Matki w niebie i Ojca w niebie. Według doktryny Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich Bóg w swej istocie jest czymś wewnętrznie mnogim. Już tłumaczę, o co chodzi. Mianowicie jest obecny w nim element męski i żeński. Jest ojcem i matką. Jest z jednej strony bytem jednolitym, z drugiej strony binarnym. I te dwa elementy, męski i żeński, funkcjonują w sobie, ze sobą, wspólnie i tak konstytuują Boga. My, święci w dniach ostatnich, wierzymy, że poza Ojcem w niebie mamy także Matkę. Można sobie zadać w tym momencie pytanie, gdzie to wszystko jest w Pismach Świętych? Zacznijmy od Biblii. Parokrotnie w Biblii, w Starym Testamencie, e, mówi się o tajemniczym bycie, jakim jest Chokma, to znaczy mądrość Boża, która wszystkiemu zawsze była świadkiem i która tak jakby równolegle istniała z Bogiem Ojcem. Pięknie na temat mądrości Bożej mówi Apokryf, Księga Mądrości. Czytamy tam. Mądrość bowiem jest duchem miłującym ludzi. Jest w niej duch rozumny, święty, jedyny, wieloraki, subtelny, rączy, przenikliwy, nieskalany, jasny, niecierpętliwy, miłujący dobro, bystry, niepowstrzymany, dobroczynny, ludzki, trwały, niezawodny, beztroski, wszechmogący i wszystko wiedzący, przenikający wszelkie duchy rozumne, czyste i najsubtelniejsze. Mądrość bowiem jest ruchliwsza od wszelkiego ruchu i przez wszystko przechodzi, przenika dzięki swej czystości, jest bowiem tchnieniem mocy Bożej i przeczystym wypływem chwały Wszechmocnego. Dlatego nic skażonego do niej nie przylgnie, jest odblaskiem wieczystej światłości, zwierciadłem bez skazy działania Boga, obrazem Jego dobroci. Jedna jest, a wszystko może. Pozostając sobą, wszystko odnawia, a przez pokolenia zstępując dusze święte, wzbudza przyjaciół Bożych i proroków. Bóg bowiem miłuje tylko tego, kto przebywa z mądrością, bo ona piękniejsza niż słońce i wszelki gwiazdozbiór. We wspomnianym w poprzednim wideo filmie Chata z roku dwa tysiące siedemnastego w reżyserii Stuarta Hazeldine'a oraz na podstawie powieści Williama P. Younga, mądrość boska jest osobną od Boga Ojca postacią. Zasiada na królewskim tronie i wyjaśnia naturę wszechrzeczy głównemu bohaterowi, nieszczęsnemu mężczyźnie, który w tragiczny sposób stracił najmłodszą córkę. Dla mnie mądrość z filmu Hazeldine'a jest alegorią Matki w niebie.
Zastanówmy się też nad Księgą Mormona. Muszę tutaj powiedzieć o pewnym bardzo ważnym fakcie historycznym. A mianowicie w około sześćsetnego roku przed naszą erą, w czasach, kiedy żył Lehi, bohater pierwszej, pierwszych stronic Księgi Mormona, na Bliskim Wschodzie znany był kult Aszery. Aszera była tak jakby boską towarzyszką najwyższego bóstwa i była rodzaju żeńskiego, tak o niej mówiono. Nie chcę mówić, że Nefi, jego ojciec Lehi i ich rodzina byli czcicielami Aszery. Nie, nic takiego nie powiedziałem i nic takiego nie mam zamiaru powiedzieć. Niemniej jednak trzeba zwrócić uwagę, że w tamtych czasach, mówimy o okresie panowania króla Sedecjasza, kult Aszery był już mocno zakorzeniony w religiach Bliskiego Wschodu. Zwróćmy uwagę na to, że w pierwszej księdze Nefiego, rozdziale jedenastym, Nefi doświadcza niezwykłej wizji, tej samej, której wcześniej doświadczył jego ojciec. Muszę w tym momencie powiedzieć, że symbolem Aszery było drzewo. I to właśnie drzewo ukazuje się Nefiemu. Nefi pyta się o znaczenie tego drzewa i właśnie wtedy doznaje jeszcze innej wizji, a mianowicie widzi Maryję, Matkę Ziemską Jezusa Chrystusa. I dopiero wtedy rozumie znaczenie wcześniej ukazanego mu drzewa, że jest to symbol odwiecznej miłości, troski Ojca Boga do ziemian. Obie wizje świadczą o jednej rzeczy. W bóstwie obecny jest ściśle element kobiecy, element żeński. I jest nierozerwalny od elementu męskiego, jeżeli chodzi o naturę bóstwa. Wiadomo, że Józef Smith parokrotnie mówił o tej osobie. Najbardziej znany jest przypadek z tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego roku, gdy zmarła matka jednej z pierwszych świętych w dniach ostatnich, Ziny Huntington. Wtedy właśnie Józef pocieszał Zinę: nie przejmuj się, po drugiej stronie spotkasz swoją mamę. Co więcej, ujrzysz naszą odwieczną matkę. Kościół śmielej zaczął mówić o Matce w niebie, gdy do śpiewnika kościelnego trafił hymn Oh My Father autorstwa Elizy R. Snow. Eliza była wielką świętą. Kiedyś poświęcę jej osobne wideo. Doniosłość aktywności Elizy, jej pełne ducha przemówienia, inspirująca twórczość literacka były tak wielkie, że niektórzy członkowie Kościoła zaczęli nawet nazywać ją prorokinią. To jednak daleko posunięte. Józef Smith, pierwszy prorok współczesny, nauczał o Matce w niebie, miał stosowne przykazanie, Elizie je przekazał, a ona zawarła naukę o niebiańskiej Matce w słowach znanego nam dzisiaj hymnu. Odrzucenie przez największe liczebnie kościoły chrześcijańskie idei, koncepcji, nawet pomysłu o istnieniu Matki w niebie doprowadziło moim zdaniem do tragedii.
Teologia tak portretowała Boga, że stał się on niemalże istotą męską. Tak też był przedstawiany. Zwróćmy uwagę, uwagę chociażby na ikonografię potężnych, wielkich kościołów chrześcijańskich, gdzie Bóg Ojciec to zasadniczo po prostu mężczyzna. Co więcej, kojarzono kobietę z przyrodą, z naturą, tak jakby odbierając jej prawo do boskości. W tym momencie chciałbym moim widzom polecić film Antychryst z dwa tysiące dziewiątego roku w reżyserii Larsa von Triera, który zgrabnie żongluje motywami męskości i kobiecości obecnymi w sakrum w tak zwanej kulturze chrześcijańskiej czy szeroko pojętej kulturze zachodniej. Od razu chcę też zaznaczyć, że polecam ten film osobom o bardzo mocnych nerwach. Kościoły chrześcijańskie wygloryfikowały mężczyzn, czyniąc z nich obrońców sprawiedliwości, dostojników kościelnych i usprawiedliwiając nierzadko ich złoczyny. Kobieta tymczasem została potraktowana jako głupta, schodzące klimakterium, niemoralny byt, nadwrażliwy stwór. Z naszej czcigodnej pramatki Ewy zrobiono grzesznicę, upadłą wysłanniczkę szatana, a z Adama bohatera, który wielkodusznie spożył zakazany owoc, by nie alienować się od swojej głupiutkiej jej małżonki. Drodzy Państwo, niejako identyfikując się z chrześcijankami wszystkich możliwych denominacji, chciałbym delikatnie mówiąc wyrazić swoją złość. Bo oto doszliśmy do sytuacji, że fallocentryczna teologia doprowadziła do antropologicznej tragedii. I jeszcze raz, ja to prościej powiem. Wygloryfikowanie mężczyzn i właściwie postrzeganie bóstwa i uprawianie teologii z męskiej perspektywy doprowadziło do zakłamania rzeczywistości, jaką jest człowiek. Przede wszystkim muszę zwrócić uwagę na to, jeżeli chociażby chodzi o naszą pramatkę Ewę, że my w Kościele Jezusa Chrystusa traktujemy ją jako bohaterkę. Dzięki niej mamy życie, które od niej pochodzi. Mamy możliwość wybierania dobra lub zła. Mamy możliwość postępowania. Mamy możliwość rozwijania się. Moim zdaniem nieodzowną rzeczą dla rozwoju duchowości świata i powodzenia Kościoła Jezusa Chrystusa jest odkrycie roli, jaką w świecie, w duchowości i w Kościele pełni kobieta. Jakiś czas temu e, wyraziłem ten pogląd e, oraz to wszystko, co powiedziałem wcześniej, e, w obecności mojego serdecznego przyjaciela, który nie jest związany z Kościołem. Zapytał mnie wtedy, e, czy jestem wojującą mormońską feministką. Nie, ja powiem tak. Jako mężczyzna, e, syn pewnej mamy, brat dwóch wspaniałych sióstr, bratanek cudownych cioć, wnuk wspaniałych babci, Uważam się za feministę. Ktoś mógłby mnie w tym momencie zapytać, czy dla równowagi nie uważam się też trochę chociażby za maskulinistę. E, odpowiem w ten sposób. Na pewno w dużej mierze również. Ale tak jak sobie pomyślę o dziejach świata, o dziejach religii i duchowości chrześcijańskiej, zastanawiam się, czy ta druga postawa, o której wspomniałem, właściwie jest komukolwiek do czegokolwiek dzisiaj potrzebna. Chciałbym zwrócić uwagę tak na koniec na fakt, że w optyce teologii Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich to nie jest tak, że my jako mężczyźni i kobiety postrzegamy bóstwo z perspektywy męskiej i kobiecej, antycypując tak jakby tych dwóch cech, męskich i kobiecych, w Bogu. Nie jest tak, jest dokładnie odwrotnie. Jesteśmy mężczyznami i kobietami jako ludzie, ponieważ taka jest natura bóstwa, ponieważ taka, taki jest prototyp nas wszystkich. Jesteśmy dosłownie córkami, synami kochających niebiańskich rodziców. Nasza płciowość nie jest skutkiem kapryśnej decyzji Stwórcy, ale pełnym miłości życzeniem, abyśmy odkrywali wartość męskości i kobiecości w codziennym życiu, chociażby w życiu rodzinnym. I w ten sposób zbliżali się jak najbardziej do bóstwa, na wzór którego zostaliśmy powołani do istnienia. Muszę też dodać bardzo ważną rzecz, która może dla niektórych zabrzmieć dość kontrowersyjnie, ale tak czuję i takie mam o tym świadectwo, iż każdy i każda z nas jest też wewnętrznie, w sobie samej i samym, nośnikiem obu tych elementów, męskiego i kobiecego. Bóg pragnie, abyśmy rozwijali te talenty i te moce, które mamy dzięki obecności w każdym i każdej z nas tych dwóch elementów, we wszechświecie, a także w życiu codziennym, społecznym i rodzinnym. I te słowa zostawiam na koniec w Najświętsze imię Jezusa Chrystusa. Amen.